Jacek Kęzik, trener KO Fight Club Łuków. Jacek, niedługo twój podopieczny Radek Olkowicz po raz kolejny wyjdzie do pojedynku na gali sportów walki. Powiedz, jak przebiegają przygotowania pod kątem tego zawodnika.
No, przygotowania pełną parą. Nie oszczędzamy się na żadnym treningu. Każdy trening, każda minuta, każda sekunda jest dla nas ważna. Jedziemy ostro, jedziemy walczyć. Walka jest dla nas wyzwaniem, przeciwnik jest dla nas przeciwnikiem w wymiarze sportowym. Na pewno jedziemy tam pokazać się od jak najlepszej strony. Walka to jest walka, wiadomo, prawda? Będziemy się starać narzucić własne tempo walki, własny styl, wszystko.
Właśnie tutaj Radek zrzucił trochę kilogramów, bo walka teraz będzie o 8 kilogramów mniejszy limit kategorii wagowej. Powiedz, jak to się odbiło na samym zawodniku, jakie są tego plusy, jakie minusy.
No, to jakbym zdradzał pewnego rodzaju tutaj, ale cóż, nie odbiło się to w żaden sposób na zawodniku, można powiedzieć nawet w lepszym. Lepsza chyba kategoria, zejdziemy do tej kategorii niższej. No, to była próba, ja chciał Radek w tamtej kategorii, w tej wyższej, cięższej troszeczkę tam spróbować, no ja się zgodziłem. Na ogół wszelkiego typu, tego typu pojedynki to nigdy nie podejmuję sam decyzji. Jest to nasza wspólna decyzja. Zobaczymy. Będzie dobrze.
Jacek, zaczęliście też współpracować tutaj w zakresie MMA z trenerem Piotrem Rejczakiem, już powstała ta sekcja. Powiedz, jakie są pierwsze owoce tej współpracy? Ile osób przychodzi na te treningi sobotnie poświęcone parterowi?
No tak, próbujemy. No myśmy już troszeczkę wcześniej tam jakąś mieli tam epizod. Chciałbym reaktywować tą sekcję, żebyśmy dalej prowadzili zajęcia z MMA. Chciałbym, żeby wrócić do startów w PL MMA. Tym bardziej, że w Łukowie no nie ma tutaj dopiero, jeżeli chodzi o MMA, to już Piotrek w Siedlcach, no i Lublin. No i chciałbym dalej. No na razie to powiedzmy ruszamy, rodzimy się jak Feniks z popiołów od nowa. To wszystko idzie, są nowi ludzie, świeżi, jacyś tam, ktoś trenował zapasy, nie miał do czynienia z brazylijskim jiu-jitsu, z kopaniem, z uderzaniem. No ale robimy, staramy się promować to MMA. No, w ogóle sporty uderzane to nasza pasja i dlatego tak to wygląda. No, próbujemy.
Twój zawodnik Rafał Jastrzębski niebawem wyjedzie na Mistrzostwa Świata. Tutaj wspomniałeś, że to będzie maj, Berlin, Mistrzostwa Świata WKA. No tutaj zwycięstwo w Mistrzostwach Polski, jakbyś mógł podsumować ten sukces? No zadowolony na pewno jesteś, tak? Bo Rafał został mistrzem Polski. A czego oczekujecie po Mistrzostwach Świata?
No, tak po cichu liczymy na medal, prawda? No, nie trenujemy, Rafał naprawdę Muszę powiedzieć, jest kurczę, no, w dobrej formie, jeżeli tak dalej będzie, no to celujemy w medal. Jaki? To się okaże. Trzeba być troszeczkę, nie można być takim pewniakiem, pewnym siebie. Po drodze jest jeszcze poza tym jest trochę czasu. No jeszcze można jakiś tam paznokieć złamać i więc wstrzymuję się w opiniach i w ocenach. A Mistrzostwo Polski wiadomo, że cieszy. Jakby tutaj w moim mieście małym staram się być tym klubem, już takim naprawdę klubem, współpracować, rozszerzać tą działalność, popularyzować ten sport. Także no, zobaczymy. No, Mistrzostwa Polski Rafał, jak to się mówi, wygrał na lekko. No. Także tam nie było, tam jakieś tam krew się pojawiła, jak to w walce lekko, no, ale reszta przeciwników to no, nie bardzo miała szans. No. Jeden w ogóle nie chciał wyjść, no, jak zobaczył, co on tam wyprawia w tym ringu.
Jacek, myślisz, że Rafał będzie w stanie dogonić chociaż brata Wojtka w tych sukcesach swoich zawodowych?
No cóż, <laughs> udział w Mistrzostwach Świata to już jest jakiś prestiż. No chciałbym. No był to by miód na serce dla mnie jako trenera, no i dla zawodnika, prawda, zaistnieć tutaj w tym rynku. Tym bardziej, że no, staramy się wszystko robić, żeby ten sport jakby się odradzał, żeby był popularny, żeby był postrzegany jako sport, który nie tylko bije, ale i wychowuje. No, żeby młodzież schodziła z chodnika, od komputera i tak dalej. No, zawsze podkreślałem, że oprócz tego, że jestem trenerem, to jestem pedagogiem i to mam w głowie.
Jacek, tutaj ostatnie pytanie, już takie stricte organizacyjne. Wspomniałeś coś o możliwości tego, że gdzieś się może zorganizować jakaś gala z twoim udziałem, więc czyżby była pierwsza gala sportów walki, profesjonalna gala w Łukowie?
No, wiadomo, marzenia, trzeba mieć jakieś cele. Być może,
Na razie nie zapeszamy, tak? Coś się dzieje.
na razie nie zapeszamy, zostawiamy to na płaszczyźnie planów, ale taka myśl, taka propozycja
Jest to.
pojawiła się. Jest na tapecie, jak to się mówi, jest na tapecie.
Jacek, na koniec powiedz, kto wspiera twój klub, tutaj zawodników, którzy przychodzą do ciebie trenować.
Mam takich, jak to się mówi, troszeczkę przyjaciół. Wspiera mnie właściciel sklepu z odżywkami Power Speed na ulicy Warszawskiej. Wspiera mnie właściciel sklepu z okularami Optyk Invision. Tutaj akurat na Rollupie jeszcze nie ma. Dostaliśmy wsparcie też w postaci sprzętu od właściciela restauracji Zielony Gaj. Także na razie No tak to wygląda. No chciałoby się więcej. No też światełko w tunelu zaświeciło, bo jestem po wstępnych rozmowach i wspiera nasze działanie miasto Łuków. Także no już mogę tutaj w tej chwili podziękować, bo wstępne rozmowy już były i chyba ten wyjazd dzięki burmistrzowi miasta Łuków dojdzie do skutku.
Jacek, no w takim razie życzę powodzenia tutaj obydwu zawodnikom, zarówno 16 kwietnia, jak i w maju. Mam nadzieję, że wynik zadowoli serce trenera, jak to powiedziałeś, będzie to miód na serce. Jacek Kęzik, dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo i pozdrawiam.